Świadek koronny Castor tak charakteryzuje rolę Zdzicha w gangu. Za złożenie zeznań przeciwko osobie, która stała wysoko w hierarchii gangu, groził strzał z broni palnej w głowę. Taką karę mógł wykonać tylko Eł. Zresztą on wykonywał większość innych egzekucji osobiście jako osoba zaufana krakowiaka. Delikwenta wywoziło się do lasu lub w inne ustronne miejsce. Czasami T był obecny przy wymierzaniu kary.
Właściwie z tego aktu oskarżenia to wynika taki obraz bardzo dramatyczny, bo 4 trupy, kilka napadów z bronią w ręku, jakieś poturbowane osoby, obrabowane i na końcu ten zarzut właściwie już w tym kontekście najbardziej drobny, że przynależność do grupy zorganizowanej. Czy pan się przyznał do któregokolwiek z tych czynów?
Nie. Trudno się przyznać do czegoś, czego się nie zrobiło. Wie pan, może zacznijmy od tego, że ustawodawcy tak ustawili prawo w tym kraju w tej chwili, że można skazać praktycznie kogo się chce, kiedy się chce i za co się chce.